Karim, jestem na miejscu.
Trochę ci to zajęło. Sprężaj się z robotą.
Ty jesteś Jafar?
A kto chce wiedzieć?
To nieistotne. Ważne jest to, że przysłał mnie Rais, a także to, że wisisz mu forsę.
Nigdy cię wcześniej nie widziałem. Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś jakimś przybłędą? Odwal się!
Co powiesz na to, żebym połamał ci obie nogi i powlókł przez miasto, żebyś mógł osobiście obgadać tę sprawę z Raisem? Na pewno ci wszystko ładnie wyjaśni.
Okej, okej, Red. Już widzę, że jesteś jednym ze zbójów Raisa. Tylko oni mają takie gówniane charaktery. Masz, oto moja forsa. Bierz ją.
A następnym razem...
Przywitam cię jak najmilszego gościa. Mi kasa, su kasa. Tylko nie rób mi krzywdy, dobra?
Karim, to ja. Musiałem staruszka postraszyć połamaniem nóg.
I zadziałało, czyż nie? Następny przystanek to osada rybacka. Kieruj się na wschód, do wejścia do tunelu. Ich przedstawiciel zawsze tam na nas czeka.
Crane, brachu, jak ci idzie?
Załatwiam sprawy dla Raisa. Ma dużą władzę i ludzie się go boją.
To jest kurde fakt. Słuchaj, stary, czasu mamy mało. Kończy się antyzyna i wstyd przyznać, ale zaczynam się bać.
Staram się jak mogę, Brecken.
Wiem, wiem. Rozumiem. Chcę, żebyś wiedział, o co idzie gra.
Też jestem zarażony, pamiętasz? Nie brak mi motywacji.
Dobra, dobra. Mam tylko nadzieję, że szybko wrócisz do wieży.
Karim, w życiu czegoś takiego nie widziałem. Wielki, nadęty, zarażony właśnie eksplodował.
Ta, nazywamy ich purchawami. Nasi chłopcy używają ich do zabijania innych zarażonych. Strzel do nich, a rozwalą wszystko w promieniu trzech metrów.
Kpisz sobie?
Zachowaj dystans, a wszystko będzie w porządku. A co z kurierem? Był tam?
Nikogo tam nie było. Same zombiaki.
Dobra, musisz więc chyba iść prosto do wioski. Szukaj gościa, który nazywa się Gursel.
Halo, Karim. Dotarłem do wioski, ale tam jest cała pieprzona horda zarażonych.
Pozbądź się ich. Bierzemy kasę za ochronę, czas więc trochę pochronić.
Trzeba zamknąć bramę, zanim więcej tych śmierdzieli tu wlezie. Hej! Jest tam kto?
Ciszej tam! Ściągniesz potwory.
Pozbyłem się ich, ale lepiej wzmocnijcie bramę, zanim przylezie ich więcej.
Pozbyłeś się? Kompletnie?
Jesteś Gursel? Przysłał mnie Rais.
A, ty robisz dla Raisa. Coś czułem, że to zbyt pięknie wygląda.
Już dość zabraliście. Już więcej nie damy. Firkin, powiedz mu.
Ayla, proszę, już lepiej ja z nim pogadam.
Tak nas nie można traktować. Firkin, skopię ten twój zad. Dalej, Firkin, lej go w łeb!
Miły Bóg, kurczę, nie chcę kłopotów, ale płaciłem już w tym miesiącu. Niedługo nic już nie będę miał.
To zupełnie nie mój problem. Rais ma dostać pieniądze. Jak nie, tobie i twojej kobiecie może stać się krzywda.
W dupie mam twoje groźby. Skop mu zad, Firkin!
Weź, daj spokój, Ayla! Dobra, masz, nic więcej nie mam.
Prawdziwy facet by mu dokopał.
Nie będę przeszkadzał. Masz chyba większe problemy niż brak pieniędzy.
Dobra, Karim, mam kasę od Gursela. Nienawidzę się teraz, ale kasę mam.
Odraza do siebie zanika z czasem. Została jeszcze jedna zbiórka ze stacji promów na Starym Nabrzeżu.
Jest tu prom?
Był, zanim marynarka nie posłała go na dno zatoki. Dziesiątki ludzi ugrzęzły tam, czekając na następny, ale nie było żadnego następnego.
Zostały jakieś łodzie?
Tak, ale każda łódź, która próbuje opuścić zatokę, ląduje na jej dnie.